Cześć, witam się z Wami dzisiaj w kolejnym filmie. Dzisiaj vlog zakupowy. Jesteśmy pod sklepem Action. Niestety w Krakowie nie mamy tego sklepu, więc przyjechaliśmy tutaj w okolice miasta rodzinnego mojego męża, czyli jesteśmy dokładnie w Gorlicach. I stwierdziłam, że przy okazji przetestuję sobie ten sklep, dlatego że, tak jak Wam mówię, nigdy w nim nie byłam. Jakość myślę, że nie będzie jakaś powalająca, dlatego że jest to coś podobnego do Pepco, ale nie będę też kupować nic na siłę. Zobaczę, czy są takie fajne szklaneczki, które widziałam na Instagramie ze złotą obwolutką. Jeśli będą, to nawet mam zamówienie jeszcze od mojej siostry, więc na pewno je kupię i Wam pokażę, a może znajdę jeszcze coś ciekawego. Właśnie potrzebuję coś na wodę z cytrynką, dlatego że mamy dużo różnych szklanek, kubków, ale nie mamy nic, żeby podać właśnie taką wodę z cytryną w domu. Też nie mam wazonu żadnego fajnego. Jakby mi mąż mój zechciał kupić kwiaty, to muszę mieć do czego włożyć, więc chętnie sobie jakiś wazon zakupię. Zobaczymy, co tam będzie. Zabieram Was ze sobą i zapraszam do kolejnego filmu. Jesteśmy już po zakupach. Teraz Wam pokażę, co kupiliśmy. Mieliśmy z Pawłem dwa koszyki. Każdy sobie ładował do swojego i później sprawdziliśmy, kto więcej wydał. Oczywiście ja wygrałam starcie, wydałam 101 zł 65 groszy, ale jak na to, ile kupiłam, to jest naprawdę całkiem spoko. Kupiłam coś takiego. To jest taki zestaw na pudełko na biżuterię. Spodobało mi się, jest nawet spoko wykonane, a ja ostatnio bardzo często całą swoją biżuterię chowam w łazience i brakowało mi czegoś takiego, żeby mieć jakieś takie fajne miejsce, dlatego że wiecznie wszystko leżało tak wywalone na tych takich płytkach nad pralką. A teraz będę mieć taki pojemniczek, zobaczcie, tak to wygląda i ten pojemniczek kosztował jakieś 20 coś złotych. Już nie będę tutaj chyba wszystkich cen.
Ja ci mogę szukać, pokaż mi paragon.
Dobra, to ty mi będziesz mówić, co ile kosztowało.
Gdzie to jest?
Kupiliśmy też wieszaki, bo zależało nam na tym, żeby jak najwięcej się w szafie tych wieszaków zmieściło, a one są takie chudziutkie i mają też taki materiał antypoślizgowy, więc mam nadzieję, że wreszcie nasze kurtki w przedpokoju będą wisieć ładnie. I te wieszaki, ten zestaw wieszaków kosztował 9 zł. Mamy też coś takiego. Kupiłam to z myślą o łazience, dlatego że już jakiś czas temu zbiła mi się taka dekoracja właśnie ze sztucznymi kwiatami. I to się nazywa trawa w szkle, kosztowała 25,95 i wyląduje również w naszej łazience. Dalej, coś fajnego. To jest taki, jak to nazwać, taki plecaczek, opakowanie na bieliznę.
Zawsze jest z tym problem, jak jeździmy. Ostatnio pakujemy się wszyscy w jedną torbę, tą mami bag, jak jeździmy tak na 2 dni. I udaje nam się to. Nie mamy dużo walizek, mamy jedną walizeczkę. I tak, stwierdziłam, że to będzie bardzo fajne, żeby mieć całą naszą bieliznę w jednym miejscu. I to kosztowało 4,50. Dalej mamy taką formę do pizzy i to kosztowało 15 zł. Przetestujemy. W sumie mogliśmy wziąć dwie, bo zazwyczaj robimy dwie pizze, ale na razie na testy jedna nam wystarczy. Kolejna rzecz to deska do krojenia. <laughs> Zapomniałam, jak się nazywa. Zawsze się przyda. Wszystkie te takie plastikowe deski nam się niszczą dość szybko, więc sobie po prostu wymienimy za jakiś czas, pewnie na nową. Kolejna, aha, ile kosztowała? 6,70. Kolejna rzecz, to wzięliśmy taką tablicę Aleksowi. Teraz jesteśmy tutaj właśnie u teściowej i on ma mało zabawek, więc na pewno mu się przyda. On uwielbia malu malu robić, więc coś takiego za 4 zł z pisaczkiem. Co my tu jeszcze mamy? Tu Paweł coś powrzucał. Perfumy do samochodu. Jakie to są zapachy? Aha, jeden jest taki drewniany, drewniano-cytrusowy, a drugi kwiatowy, słodki. I 7,60 kosztował jeden taki zapaszek za sztukę. Dobra, tutaj tyle. Kupiliśmy jeszcze taki czarny koc, dlatego że chcemy wyściełać nim bagażnik, żeby nie niszczyć materiału tego oryginalnego. Tam mamy wiecznie wózek brudny, który wkładamy, także coś takiego. Zaraz sobie pewnie to będziesz chciał włożyć, co nie?
Mhm.
To sobie zobaczysz. I to kosztowało 12 zł. Tutaj mam jeszcze kolejne rzeczy. To co to jest? To są jakieś ściereczki do auta.
To są ściereczki.
Ile to kosztowało?
Ściereczki samochodowe 7 zł.
7 zł ściereczki do samochodu. I tu jeszcze kilka pięknych rzeczy. Wzięłam coś takiego. To jest taka patera w kształcie złotego liścia. I w sumie nie wiem, czy będę to gdzieś eksponować w mieszkaniu, natomiast stwierdziłam, że to będzie fajne do różnych zdjęć produktowych. Jednak mi zależy na tym, żeby mieć takie gadżety. Czasem trzeba zrobić jakieś fajne zdjęcie dla klienta i taki liść mi się spodobał do jakiejś ekspozycji biżuterii czy jakichś kosmetyków, to na pewno będzie fajnie wyglądać. Wzięłam też taką piękną świeczuszkę. Aha, i to kosztowało 12,80. Wzięłam też fajną taką świeczuszkę, ale Zaraz Wam pokażę. O. Świeczkę wzięłam, może nawet nie dla zapachu, chociaż zapach też jest ładny, ale taki bardzo delikatny. Ale wzięłam ją dla tego opakowania, bardzo mi się spodobało. Było bardzo dużo świeczek i właśnie w tym klimacie szukałam tych szklanek i niestety ich nie znalazłam, więc nie kupiłam ani sobie, ani mojej siostrze, ale bardzo mi się spodobało, taka w sumie minimalistyczna, kosztowała 10 zł.
Coś jeszcze?
Tak. Kolejna rzecz to doniczka. Zastanawiałam się, czy nie powinnam wziąć dwóch takich, bo bardzo mi się spodobała. To jest taka ceramiczna, solidna doniczka. I ona kosztowała ile? 9 zł?
Tak.
Tak? To mogłam wziąć dwie. Dobra.
Czekaj, a nie będzie lepsze światło na ciebie jakby tu?
No, może.
Nie, bo się chyba schodzi, to tylko w nocy ma sens.
Nie wiem. Kolejna rzecz to takie pudełeczko bambusowe, kosz bambusowy. I go wzięłam z myślą o łazience. Na pewno się przyda. Wiecznie tam jakieś rzeczy leżą, kosmetyki, więc można będzie na przykład sobie tutaj posegregować jakieś rzeczy. Zresztą nasze mieszkanie wymaga takiej solidnej segregacji i to pudełeczko kosztowało 6,80. I to chyba wszystko. Aha, pokażę jeszcze to dla Aleksa, bo ja to chyba nie wiem, czy mi się to nagrało, więc powiem jeszcze raz. I ostatnia rzecz to taki drewniany zestaw obiadowy dla Aleksa do krojenia nożem. Tutaj jest jakiś ketchup, rybka, mięsko. Myślę, że się ucieszy, będzie też miał tutaj do zabawy w Gorlicach. Okej, to tyle. Jednak trochę nakupowałam rzeczy. Oczywiście przyszłam po szklanki, wychodzę bez szklanek, ale mam nadzieję, że film Wam się podobał. Taki szybki haul. Ja się z Wami żegnam. My dzisiaj spędzamy, dzisiaj w zasadzie dzisiaj i jutro spędzamy cudowny weekend, urodzinki i całuję Was mocno. Buziaki, pa pa!